Moritz Beniowski.
Beniowski.
To postać ciesząca się międzynarodowym zainteresowaniem.
Przeżył swoją epokę o 100 lat.
Drugi Kościuszko, a nawet i lepiej.
Postać niebywała XVIII wieku.
Jest to prawdziwy po prostu skarb.
Człowiek obdarzony niezwykłą odwagą i stanowczością oraz genialną przedsiębiorczością.
On był w pewnym sensie celebrytą tamtych czasów.
Był także, ośmielę się powiedzieć, wręcz politykiem.
Z jednej strony łączy Europę. Przyczynił się do dość istotnych wydarzeń geopolitycznych w Japonii. Był też królem Madagaskaru. Później walczył o niepodległość Stanów Zjednoczonych.
Można powiedzieć, że Beniowski był geniuszem.
To jest inicjatywa dwóch instytucji, Oddziału Polskiego The Explorers Club i Centrum Badań Andyjskich Uniwersytetu Warszawskiego. Obydwie te instytucje, a szczególnie Oddział Polski The Explorers Club, zajmują się przywróceniem często pamięci polskich badaczy, odkrywców. Powstał pomysł zorganizowania tego spotkania po to między innymi, żeby trochę połączyć wizję trzech nacji, które się do Beniowskiego przyznają, a zatem nas, Polaków, Węgrów i Słowaków.
Przed Państwem prawdopodobny wizerunek Maurycego Beniowskiego. Jego podróże zaczęły się 20 września 1746 roku, kiedy się urodził nasz bohater w miejscowości Vrbowe na południowym zachodzie Słowacji.
Myślę, że tożsamość jego była w głównej mierze spowodowana przeszłością pokoleń, gdzie pewne cechy są uwypuklone. Odwaga, pomysłowość, zaangażowanie w pewne sprawy, pojawianie się w pewnych miejscach i kluczowych sytuacjach w historii.
Konfederacja Barska w sposób oczywisty łączy się z biografią Maurycego Beniowskiego. Wykształciła bohaterów. Pojawił się jednak przede wszystkim wzorzec postawy czynnego oporu po całych dekadach degrengolady.
Walczył u boku Kazimierza Pułaskiego. Caryca Katarzyna skazała go do kazania, a później na Sybir. Doznał szeregu upokorzeń, mimo wszystko tym się nie zrażał.
Wyprawa nasza faktycznie śladami zesłańców Mauryca Beniowskiego. Zesłańcy szli 2 lata.
To jest trasa, którą przejechaliśmy Land Roverem do Jakucka, dojechaliśmy 11 tysięcy kilometrów. To są niewyobrażalne odległości.
Jeden człowiek, który uciekł z Kamczatki. Jeden człowiek, który porwał statek, który ośmieszył carycę.
Był to okręt łowczy, najlepszy wtedy w Rosji.
Na mapie mamy kropkowaną linię trasy, jaką pokonał Beniowski w swojej ucieczce z Kamczatki.
Beniowski and his wife was so popular in the French court about the escape of Kamchatka. He was a hero. Evidence of the Beniowski's popularity is this harp, which was a gift of Marie Antoinette, the French queen.
Zyskał u króla wielkie uznanie i wypłynął na Madagaskar, żeby przywieźć niewolników. Natomiast on zaprowadził wolność i ogłosił się królem Madagaskaru.
Ta odmienność Od francuskich kolonizatorów, od rosyjskich kolonizatorów wynikała, wydaje mi się, z formacji intelektualnej, duchowej i kulturowej, którą on wyniósł właśnie ze Słowacji, Węgier, ale także z Rzeczpospolitej.
Pierwotnie żeśmy też chcieli znaleźć właśnie górę Beniowskiego, o którym pisał Fiedler w swojej książce. Pierwsza nie pasuje, druga nie pasuje. No i w końcu trzecia góra, zaraz właśnie Iwana Bolki. Weszliśmy na tą górę, no i
Dokładnie tak jak Beniowski rysował ta wysepka.
Dokładnie. I wszystko zgadzało się ze starą mapą z epoki Beniowskiego.
To miejsce, które Beniowski nazwał Mauretania, czyli na górce tu, gdzie ta jego flaga niebieska i czerwona, był fort. Władze Maskarenów, czyli wysp Réunion i Mauritiusa, nie spodobała im się obecność Beniowskiego w tym miejscu, ani tym bardziej jego działalność, jego ciągoty, żeby jakąś niezależność dla Madagaskaru wygryźć. No więc Ludwik XVI wydał rozkaz, żeby Beniowskiego unicestwić. Przypuszczalna lokalizacja rezydencji i twierdzy Beniowskiego jest wskazówką co do miejsca jego ostatecznego spoczynku.
Losy Maurycego Beniowskiego stały się inspiracją dla twórców teatralnych w krótkim czasie po ukazaniu się pierwszych wydań jego pamiętników. Zostały odkryte dla czytelników europejskich w momencie największego triumfu i zarazem największego kryzysu filozofii oświecenia.
Józef Nižňanský published his novel Adventure of Moritz Beňovský. Another work was the television series Vivat Beňovský in 1975, the co-production of Slovak and Hungarian authors.
I taka była właśnie nasza decyzja, że chcemy robić film o realnych postaciach. Panowie wybrali sobie tego awanturnika z XVIII wieku, on stał się dla nich bohaterem, ideałem. Cały film toczy się w Nowej Soli, czyli w mieście rodzinnym Fundacji imienia Maurycego Beniowskiego.
Moim zadaniem artystycznym jest stworzenie komiksu i stworzenie jakiejś opowieści wizualnej, która porwie wyobraźnię czytelników w taki sposób, żeby przywrócić taki mit bohatera romantycznego, XVIII-wiecznego, jakim był Maurycy Beniowski.
Zostawiliśmy w tym Muzeum Morochowa w Ochocku pamięć o Beniowskim, tablicę, statuetkę naszą, jego wizerunek, żeby tam, gdzie on był zesłany, a jednak wygrał. I znowu się pojawił jako zwycięstwo.
To może być nowe zjawisko, tak? No ta postać Beniowskiego może się stać takim polskim bohaterem, który niesie tak naprawdę wartości dzisiaj potrzebne każdemu Polakowi.
Viva Beniowski! Viva! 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 Viva!